Serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak byście się pytali, dlaczego nagrywam następny? Długa historia. Tamten odcinek był dość krótki, bo 10-minutowy, bo ja chciałem zrobić trika, usunąć tą reklamę i wejść na nowo, a przypadkowo mi się usunęło wszystko, a to jest nieistotne, ale aplikacja nagrywania, znaczy tu macie tak jakby okienka i ja wam pokażę, o co może zaraz będzie chodzić. To się usunęło i ten film się skrócił, no ale nagrywam kolejny, więc macie fajnie. Dobra, zostawcie łapkę, suba, komentarz, a my przechodzimy do odcinka, widzowie. Tak, widzowie, ja wam miałem pokazać, o co mi kaman. O czym ja tak pierdolę, no to jest takie. Chciałem zrobić tak. Tak. A tego nie możemy usunąć, bo to... Jakbym to teraz usunął, to odcinek by się usunął. Znaczy, inaczej. Odcinek by się jakby tak naprawdę by cyknął. I tak zrobiłem przed chwilą. Ale nie ma problemu. Nagrywamy kolejny odcinek z tej gry. Widzowie, macie tak naprawdę dwa materiały w jednym dniu. Przez moją głupotę. Ale spokojnie. Widzowie. Mi się nie śpieszy. Znaczy inaczej. Ja się nie denerwuję. Wiem, że i tak nie lubicie moich odcineczków. Ale... Znaczy akurat z tej gry. Ale wiecie, widzowie. Ja mam na to wyjebane. Że nie mam wyjebane, ale może wam się spodobać. Tak. Zobaczycie, jak skończymy tą serię, widzowie. To będzie naprawdę fajnie. Ulży wam w końcu. Znaczy nie wiem, czy wam ulży. Po prostu, jakby to powiedzieć, będziecie kolejnej serii o samochodach. Tylko ja nie wiem, widzowie, jak to niektórzy youtuberzy robią, że są popularni. Też bym kurwa tego chciał. Bym zarabiać pitos na YouTubie. Ale wie, jakby to powiedzieć, jakiś pierdolony pech mi tego nie pozwala. Nie wiem czego. <clears throat> Myślałem, żeby sobie kupić lepszy sprzęt. Mam laptopa, ale żeby sobie komputer dokupić, zrobić kamerkę. Może nagrywać grę na komputerze, na telefonie. Mam Discorda, więc to dla mnie nie problem. Nagrywanie. Ale po prostu, widzowie, po prostu Z jednej strony mi się nie chce, z drugiej strony mi się chce. Skończyliśmy tutaj. Tu pod tą haciendą dokładnie. Car Market jest już otwarty. Dobra. No, skończyliśmy w tym miejscu, widzowie. No i jedziemy do <clears throat> mechanika. Musimy te 3 minutki poczekać, widzowie. Z bólem serca. Myślę, może gdzieś przejdziemy przy okazji. Pokażę wam biuro. Co to wygląda. To miejsce, jakby wam powiedzieć, nudne jest troszeczkę. Ale może tutaj zostawimy sobie miejsce parkingowe. To jest taki duży parking, widzowie. No i fajnie by było, jakbyśmy tutaj zostawiali czasami samochody. Można o tym pomyśleć sobie. Tu mamy gościa, który nam może za 250 można wypożyczyć w niego auto, żeby nam gdzieś go przywiózł. On jest niestety na czas. Chyba na czas, bo wtedy pożyczałem w którymś odcinku. Nie pamiętam w którym, ale pożyczałem. Tu pisze usługi Cares. Nie wiem, co to znaczy. Nie znam angielskiego, czy to po jakiemu to pisze. Gra o autach. Gra o autach. Dobrze wiedzieć. Biuro. Otwieramy, widzowie. Aby klienci mogli przyjść. Jest 6:30 na zegarze. Sobie nie wiem, co się ja wam pokażę. Coś się zmieniło. Może w końcu będziemy mogli zakręcić kołem i wam pokażemy domy, które tak Domy, to są biura, w które my zbieramy teraz na te biuro. O ile nam się udało zbierać, dom mieliśmy taki, teraz będziemy mieli taki z garażem. Dość zajebisty, nie powiem, że nie. I dom za 500. I to jest w sumie nasz cel. Wykupić te wszystkie domy. Tu coś mamy. Aha. Akceptuj, nie wiem, co to znaczy. Dobra, dobra. Chcemy tam teraz samochód. No. A reszty nie chcemy tutaj podziękować. No i to mamy auta, w które możemy sobie zainwestować. O kurde, bardzo drogie. To jest chyba nowe auto, mi się wydaje, którego jeszcze nie było. Okej. Tu mamy takie wszystkie autka. Niestety wszystkich jeszcze nie posiadamy, ale będziemy z czasem posiadać. To jest kwestia czasu, co nie? Będzie wszystko będziemy niestety posiadać. Mówię, kwestia czasu i się... Dobra. To zależy na czasie i od którego odcinka się skończy ta seria. Jak nie lubicie, to liczcie, ile jeszcze będzie odcinków, widzowie. Nie musicie oglądać, nie ma problemu, ale chociaż polajkujcie. Mi to dobrze wiecie. Znaczy ja was nie zmuszam, ale no przydałoby się dać lajka. Jakieś chociaż 10 lajków. Niedużo, nie wymagam dużo, ale chociaż 10. To byłoby fajnie. <clears throat> 10 lajków, żeby każdy zostawił. Albo jeden po jeden like. Już wam pokażę, jak tam Mika posiada. O, zaraz postawię samochód i wam pokażę. Nie mogę wam tego zademonstrować, bo nie mam niektórych rzeczy, ale wam mogę w skrócie pokazać. Dobra. Ile mu jeszcze zostało? Sekunda. I dajesz mi samochodzik, dobra. Dobra. Dobra.
No i widzicie, już wam demonstruję, jak to działa. Kliknę tu, rozpocznij coś tam, coś tam. Możecie to kupić zawsze. Tu macie to, no i myjemy go. On nie jest brudny, ale chcę wam zademonstrować, jak to działa, widzowie. Dobra. Tak, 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 tak. I umyjesz, dobra. Nie wiem, czy zostawimy go na serę. A my pójdziemy po jeszcze kolejne auto. Sprzedaj. Może gdzieś tam coś jest. Za 13 powinien pójść. Mam nadzieję, że ktoś za te pieniądze kupi. My zaraz przyjdziemy, widzowie. Pójdziemy po jeszcze jedną brykę. Dobra. Chyba w tamtą stronę jest miasto. My się zawsze, widzowie, jak coś, użyjemy reklam spokojnie, zrobimy to poza odcinkiem, bo nie chce mi się szczerze, widzowie, nadużywać tego. Ale widzicie, mamy nową chatę, nowe biuro. Rozwijamy się, widzowie. Z upływem czasu się rozwijamy. Ale o to w tym chodzi, widzowie. Żeby się rozwijać. A to już mnie nie interesuje. Okej, ja mam wyjebany. Bo mnie nie ma w tej godzinie i idzie. Dobra, jesteśmy. Teraz szukamy jakiegoś samochodu do kupienia jakiegoś. Tylko pytanie, jakiego znowu? Jak tu nie ma żadnych samochodów? Trzeba naprawdę, widzowie, mieć szczęście, żeby trafić tu na jakiś samochód. Znaczy, możemy kupić nawet z komisu samochód jakiś. Tylko pytanie, czy nam się na to chce. A jak nie będziemy mieli wyjścia, to niestety będziemy musieli udać się do komisu samochodowego. Wtedy musimy poszukać tylko przystanku jakiegoś.
Gdzieś tu powinien stać jakiś samochód. A niestety nie ma. To może też być, widzowie, ze względu takiego, że ludzie pewnie śpią. I może to być dlatego. Nie wiem, gdzie jest przystanek autobusowy, widzowie. Była jakaś aktualizacja. No i widzicie. Może nawet z buta dodam swojego. Była jakaś aktualizacja, widzowie, i niestety. Albo stety w tej aktualizacji poszło coś nie tak, że nie ma. Już mam przystanku, dobra. Się zakręcimy tu gdzieś. Jesteśmy w domu, a w teorii salon marketing. A mnie na to widzowie stać. No ale i tak. No ja tutaj nie chcę reklamy. Ale zmieniam temat, będziemy w tą grę grać też. Specjalnie zainstaluję, widzowie, żeby tą grę ograć. Też będziemy w tą gierkę grali. Jak będziecie chcieli, widzowie, zostawcie łapeczkę. I za tą gierkę pogramy, widzowie. Bo to tylko od was zależy, nie? Dobra. O kurde, widzowie. Na strzał nas wziął i chuj. Się mówi trudno. Widzowie, nie jest tak źle, jak nam się wydaje. Mam nadzieję, że natrafimy na jakieś auto. Halo, halo. Jesteśmy już w salonie samochodowym. Coś tam, coś tam. Trzeba jakieś autko sobie zakupić, jakieś ładne. Kurde, co my tu? Za jakieś fajne auteczko potrzebujemy. Kurde. Ja, widzowie, przepraszam czasami, że będę przeklinał, ale to nie jest z mojej winy, tylko to jest wina z jakiegoś pierdolonego buga. Ja pierdolę. Coś tutaj, witam, witam, witam serdecznie panią. Biorę. Jedziemy.
O Jezu, znowu ta reklama, widzowie, widzicie? No nie będzie. Ja lubię oglądać dupy, tylko ja nie mam nic do tego, nie? Ale YouTube nie lubi chyba, jak się reklamuje jakieś strony. Tak słyszałem, no nie wiem, czy to jest prawda, widzowie. Przecież ja wcale nie reklamuję, tylko mi tak wyskakuje reklamy, tak z dupy ciasnej. Bo gram na telefonie, nie? A na telefonie jest tak popieprzone, widzowie, że się reklamy wpierdalają.
Mamy, widzowie, co? Chyba to auto będzie w następnym odcinku. I to już będzie stało normalnie, tylko ja muszę zakończyć. Bo widać, tutaj mamy 4%, długo dłużej jeszcze nie pograliśmy. Niestety, widzowie, ja was na to przepraszam, to nie jest moja wina, tylko to jest wina telefonu. No chyba, że nam się uda połączyć, to wiem. Ale nie. Nie będziemy się kombinować. Mieliśmy dwa odcinki gratisowo, widzowie. I to na ploje. I to nas, widzowie, cieszy. Tylko jeszcze zobaczymy jedną rzecz. Jedną malutką rzecz. Nie, to nie było tu. Tylko to było, widzowie, gdzieś. Nie. Tutaj. Naprawa pojazdu zajmuje mniej czas. Zainwestowane, zainwestowane. Dobra. Jeszcze mamy tu jakiegoś prezenta. Odbierz jakieś koła gratis. I to są prezenty. Odebrane. Wow. No i wow, wow, wow. Fajna styczność. Kurwa, mi się cieszy gęba. Zostało nam dokładnie parę sekund, widzowie, naszego życia. Kochanego. Nowy klient. No to idziemy zawitać klienta. No jak to się klient pojawił, no to idziemy do klienta. Witam, witam, witam serdecznie. I o zdrówko pytam, pan jest zainteresowany tym autem, tak? No to witam, witam, witam. Pan by chciał za ten samochód 13. Umowa stoi, wchodzę w to. No to gra i buczy, widzowie.
Cholera, mój tablet się zepsuł. Daj mi nowy.
Nadal używasz tego starego urządzenia?
Potrzebuję nowego natychmiast.
No. No i natychmiast sobie potrzebowałeś nowego. To se pokupywałeś. Ja pierdolę. Widzowie, nienawidzę reklam. Sorry, że tak gadam, widzowie, troszeczkę mi się spać chce. Ale dawno nie było odcinka, 11 dni. Staram się nagrywać częściej. Ale coś mi kurczę nie wychodzi, widzowie, z jednego malutkiego względu.
Po prostu mam parę spraw do załatwienia, które się same nie załatwią i dlatego, jak widzicie, nagrywam tak rzadko, abym mógł nagrywać codziennie. Ale co z tego, że nagrywać codziennie, jakbyście i tak nie oglądali. To może jeszcze sprzedamy ten samochodzik, mi się wydaje. I będzie clear. A ja dychę jest. Nie, dziękuję. Za klienta. Witam, witam, witam. Pan zainteresowany tym samochodem? Już dla pana sprzedaję. No. Okay. No i cóż, widzowie, ten odcinek się skończy w sumie zaraz. Zakręć. Jest. Widzowie, co wybierzemy? 5000, o kurde. Widzicie, jakie to szczęście. 20 czegoś tam, nie wiem, o co chodzi, ale gramy dalej. Jakieś spraye, coś tam, gramy dalej. Okej. Gramy dalej, widzowie. Okej. Gramy dalej. Okej, widzowie. Gramy dalej i jedziemy, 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 jedziemy. 5 kafli jest dobrze, ale mogło być lepiej. Dawaj, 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 dawaj. Znowu to. Lepiej mieć to jak nic. Kiedyś tu wygrałem samochód, widzowie. Możecie się śmiać lub nie, ale naprawdę mówię. Bez żartu, widzowie. Dawaj, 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 dawaj. 10 x, nie wiem, co to, widzowie, znaczy, a dobra.
Zanim zakręcę, widzowie, muszę zobaczyć, co się dalej nagrywa. Dalej, dobra. Wykręcimy wszystko i widzowie kończymy na ten odcinek. Okej. Okay. Dawajcie, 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 dawajcie. Okej. Jest dobrze. To się widzowie uzbiera te kręcenia. Widzicie widzowie, jakie bogactwo? Wszystko to się dzieje na odcinku. Wow. Już mamy 39 i 50. No, zaraz sprawdzimy sobie. Ile mamy pitosu? Okej. Wow, kurde. Nie sądziłem, widzowie, że to tak łatwo nam pójdzie. Ze wszystkim. Okej, mamy dwa kręcenia zostały nam. No i mamy zarąbiście. No, mamy 10. Lecimy z tym koksem. Okej, mamy tylko 50. No i mamy 0 kręceń, widzowie, 0, 0, 0, 0, 0. No okej, widzowie, jak ma się ten... No i zobaczymy. Coś jeszcze tu mamy? Nie. W sumie widzowie nas stać. Stówka i stuwencja. No okej. Zobaczcie widzowie, ile mamy pitosu w lewym górnym rogu. Ale my kończymy odcinek, widzowie. Na razie widzowie. Jeszcze może wam się widzowie pokażę w kamerce. Bo mogę, bo mi się chce. I tak zrobię. Nie wiem, widzowie, czy to się nagrywa, czy nie. Widzicie widzowie, jestem ja. No. Żegnam się z wami serdecznie. Kurwa, no.